Niepodległości. Nazywam się Sebastian Sikora, jestem rzecznikiem prasowym stowarzyszenia. Spotykamy się tutaj w dniu 79. rocznicy rzezi wołyńskiej, właściwie Krwawej Niedzieli. Był to punkt kulminacyjny ludobójstwa dokonywanego przez OUN-UPA oraz SS Galizien na ludności polskiej na terenach Kresów Wschodnich na Wołyniu w Małopolsce Wschodniej. Już wczoraj jako Stowarzyszenie Roty Niepodległości oraz Straż Narodowa rozpoczęliśmy obchody tych wydarzeń od pikiety stacjonarnej, która odbyła się na krakowskim Przedmieściu. Prezentowaliśmy tam spoty dotyczące właśnie tych krwawych wydarzeń, bestialskiego mordu Polaków oraz złożyliśmy kwiaty pod tablicą wołyńską znajdującą się nieopodal Domu Polonii, właśnie na krakowskim Przedmieściu. Dziś spotykamy się tutaj na Skwerze Wołyńskim w Warszawie, który jest nieco ukryty. Tak naprawdę wydaje się, że powinien być bardziej w miejscu jakimś bardziej godnym postawiony, ale o tym powiemy już za chwilkę, a właściwie powiedzą prelegenci. Jako pierwszego o zabranie głosu poproszę Roberta Bąkiewicza, prezesa Stowarzyszenia Marsz Niepodległości oraz Roty Marszu Niepodległości.
Proszę Państwa, <clears throat> stosunki pomiędzy Polską a Ukrainą, a między Polakami a Ukraińcami dzisiaj są tak dobre, jak dawno takich nie było. Ale żeby takie stosunki dobre zachować, to potrzeba prawdy. I na prawdzie te stosunki i przyjaźń można budować. Dlatego z tego miejsca żądamy od władz Rzeczypospolitej Polskiej, od pana prezydenta, który będzie dzisiaj w tym miejscu, od pana premiera działań na rzecz wyjaśnienia i odkrycia całych kuluarów i całych historycznych tutaj tajemnic, które przed nami są ukryte, związanymi z rzezią wołyńską, czy w ogóle z mordami, które odbyły się od 1939 do 1947 roku, a dokonanymi przez nacjonalistów ukraińskich, wspieranych przez ludność miejscową ukraińską. Żądamy ekshumacji, żądamy badań, żądamy wyjaśnienia i żądamy godnych pochówków wszystkich ofiar. Do dnia dzisiejszego to ludobójstwo nie jest znane szeroko opinii publicznej. Ponadto żądamy tego, żeby kwestie negacji tego ludobójstwa, negacji takiej chociażby jak dokonał ostatnio ambasador ukraiński w Niemczech Andrzej Melnik, który właśnie negował tą zbrodnię, mówił o jakimś symetryzmie i wojnie prowadzonej pomiędzy Polakami ukraińskimi, żeby tego typu działania były zwalczane i żeby strona ukraińska musiała po prostu na te działania niegodne, fałszywe odpowiadać. Kto, proszę Państwa, Kto, proszę Państwa, dzisiaj nie chce wyjaśnienia rzezi wołyńskiej, kto nie chce wyjaśnienia tej straszliwej, tragicznej historii, ten tak naprawdę działa na korzyść rosyjskiego imperializmu, działa na korzyść Władimira Putina, bo na tym będzie budowana po prostu niezgoda pomiędzy Polakami a Ukraińcami. A prawda nas wyzwoli, pozwoli na to, żebyśmy my razem wspólnie mogli budować piękną i wspaniałą przyszłość, ale naprawdę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Teraz o zabranie głosu poproszę Pawła Pryszczaka, koordynatora krajowego ROT Marszu Niepodległości.
Proszę Państwa, z tego miejsca chciałem też zaapelować o uczczenie godne ofiar mordów OUN-UPA dokonanych w 1943 roku, w którym to nastąpiła Pogneum, o przeniesienie miejsca upamiętnienia ofiar. Stąd godne miejsce. Godnym miejscem według nas, według stowarzyszenia byłoby centrum Warszawy. Nie podajemy żadnej konkretnej ulicy, konkretnego placu. Natomiast póki to miejsce będzie schowane tutaj przy obwodnicy, przy S8, nie będzie to godne miejsce. Jest to niepoważne podejście do tematu ofiar, do pamięci o nich. Działając na ulicy, czy w tamtym roku organizując marsz na upamiętnienie pomordowanych, w tym roku stacjonarną pikietę, zauważamy, że jest wzrost świadomości o ludobójstwie na Wołyniu. Jeżeli mamy dotrzeć do mas, do Polaków, miejsce powinno być godne. Warszawa powinna mieć swój pomnik ofiar rzezi wołyńskiej, nie jako element dzielący dwa narody, naród polski i ukraiński, ale jako element przyjaźni i solidaryzmu, jako element, który będzie nas łączył i wyjaśni zbrodnie. Obydwa narody powinny poza tym potępić ludobójców. My to zrobiliśmy, teraz czas na stronę ukraińską. Dziękuję Państwu.
Dziękuję serdecznie. To tyle. Jeżeli są jakieś pytania, to proszę o zadawanie.
Jan Bodakowski, Media Narodowe. Czy Stowarzyszenie Marsz Niepodległości, całe środowisko, to, że pamięta o Wołyniu, czy to przeszkadza środowisku w krytyce rosyjskiego imperializmu i czy przeszkadza w niesieniu pomocy uchodźcom i czy jesteście też przeciwni na przykład, nie wiem, polskiej pomocy militarnej Ukrainie, jak niektóre środowiska?
Odpowie Robert.
Oczywiście uważamy, że kwestia pomocy Ukraińcom jest kwestią po pierwsze pomocy tej związanej z takim miłosierdziem chrześcijańskim i to jest nasz obowiązek. Po drugie, nasze interesy są w wielu kwestiach zbieżne z interesami ukraińskimi. Uważamy, że powinniśmy wspierać tą armię w tej chwili ukraińską walczącą z Rosjanami. Natomiast no nie za wszelką cenę. No jeśli w trakcie szeroko zakrojonej pomocy, udzielanej pomocy przez Polaków, którzy przyjmują Ukraińców do domów, którzy dzielą się przysłowiową kromką chleba, kiedy w tym czasie notable, politycy ważni ukraińscy negują zbrodnie na Wołyniu, to ludobójstwo, no to wtedy państwo polskie, w takiej sytuacji państwo polskie i Polacy powinni zastanowić się, czy ta pomoc powinna być dalej kontynuowana, bez względu na to, czy jest to nasz interes, czy nie. No, natomiast na tą chwilę uważamy, że trzeba jak najbardziej wspierać i pomagać i to robimy. Uważamy, że bezbronnym kobietom i dzieciom, ofiarom wojny po prostu tą pomoc należy udzielać. Natomiast trzeba wymagać od Ukraińców, od strony ukraińskiej tego, żeby doceniała tą naszą działalność, żeby widziała to ogromne zaangażowanie i żeby potrafiła tak poprowadzić relacje pomiędzy Polakami a Ukraińcami, żeby one były budowane na zgodzie i na prawdzie.
A jak do tej pory pomagaliście uchodźcom?
No, w tej chwili czy Stowarzyszenie Straż Narodowa, czy Roty Niepodległości, czy również Marsz Niepodległości pomagaliśmy głównie na granicy, w przejściu w Medyce. Tam mieliśmy do czynienia naprawdę z bardzo dużym kryzysem humanitarnym, szczególnie w miesiącu marcu. Również pomagamy cały czas, kwaterując ludzi we własnym ośrodku pod Warszawą. Dokonujemy wielu również innych działalności, chociaż my medialnie nagłaśniamy pewne kwestie, pokazujemy tą problematykę, pokazujemy, gdzie można pomagać tutaj środowiskom uchodźczym. Mówimy, robimy różne zbiórki darów. No, bardzo szeroki zakres pomocy i ta pomoc jest udzielana nie tylko w Warszawie i nie tylko w Medyce, ale również w innych miejscach na terenie Polski. To dziękujemy.
Jeżeli nie ma więcej pytań, to bardzo Państwu serdecznie dziękuję. I z tego miejsca chciałbym zaprosić już 1 sierpnia na kolejny Marsz Powstania Warszawskiego. Ruszamy o godzinie W, godzinie 17 z ronda imieniem Romana Dmowskiego. Mam nadzieję, że spotkamy się. Zachęcamy do uczestnictwa wszystkich polskich patriotów, żeby dołączyli do tego wspaniałego wydarzenia, abyśmy razem oddali cześć i honor bohaterom walk powstańczych, którzy przez 63